Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, podeszli do Jezusa i rzekli: Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co Cię poprosimy. On ich zapytał: Co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: Daj nam, żebyśmy w Twojej chwale siedzieli jeden po prawej, a drugi po lewej Twojej stronie. Jezus im odparł: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: Możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: Kielich, który ja mam pić, wprawdzie pić będziecie. I chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy usłyszało to 10 pozostałych, poczęli oburzać się na Jakuba i Jana. A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami. Lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Oto słowo Pańskie. Mamy dzisiaj bardzo ciekawą Ewangelię, która pokazuje, jak łatwo jest w Kościele, we wspólnotach, w parafii, w ogóle w Kościele doprowadzić do burzy o nic. I to sami to wywołujemy, to jest tak naprawdę bez żadnego znaczenia, ale awantura rośnie. Mamy dwóch braci, apostołów, czyli z dwunastki, Jakuba i Jana. To jest moment w Ewangelii, kiedy Ewangelia Marka, rozdział 10, kiedy już jesteśmy za połową Ewangelii, Jezus już mówi o męce, mówi, że będzie cierpiał, mówi o tym, żeby się uniżać, żeby być jak dziecko. Już jest dużo takich fragmentów, które pokazują, że nie tylko mamy iść za Jezusem i zbierać oklaski, ale również iść za Jezusem, ponieważ będzie ukrzyżowany. Że to idzie w parze, że Duch działa w taki sposób, że z jednej strony uwalnia, uzdrawia, prowadzi do rzeczy, które otwierają nasze oczy i się tym cieszymy, a z drugiej strony Jezus idzie na krzyż. I to zestawienie tych dwóch momentów Prowadzi apostołów, którzy idą za Jezusem, do pewnych rozmów. Nic się nie dzieje na zewnątrz, oni ze sobą rozmawiają. I w ten sposób Jakub i Jan podchodzą do Jezusa. Rozmowa z Jezusem jest dzisiaj, powiemy, modlitwą. I w tej modlitwie wznoszą oczy ku niebu, wyobrażają sobie, jak będzie w Królestwie Niebieskim. Patrzą na chwałę Bożą, jak to tam będzie. Ktokolwiek z nas ma taką modlitwę, to raczej jest to coś pobożnego, coś dobrego. Gdyby dziecko ci przyszło i powiedziało, nastoletnie: mamo, tato, tak sobie myślę, jak to jest w tym niebie, w wieczności, czy u Boga jest dobrze, czy będę po prawej, czy po lewej stronie, czy w ogóle tam będę. Jestem przekonany, że rodzice by się ucieszyli taką rozmową, wierzący rodzice. Dziecko moje o niebie rozmawia, chce rozmawiać w ogóle o chwale Bożej. To wszystko jest bardzo takie, wygląda ładnie. I z tej pobożności apostołów, w której też jest jakaś rywalizacja, po lewej, po prawej stronie, Pan Jezus pokazuje, że to zupełnie nie o to chodzi. Dałby im kto po lewej, kto po prawej, że będziecie po lewej i prawej, to potem by się między sobą pokłócili, a kto po prawej, a kto po lewej. I znowu burza w szklance wody o nic, bo to jest z czegoś pobożnego, z tego, że patrzą ku niebu, wyobrażają sobie, jak to będzie i pojawiają się pragnienia, które mogą się wydawać dobre. Z nich zaraz rodzi się rywalizacja i kto jest lepszy, kto będzie po prawej, a kto po lewej stronie Boga. I to porównywanie się, kiedyś mówiliśmy, że to w Kościele związane jest z tym, kto w jakim futrze przyszedł na mszę świętą. Bo się wystawiamy, przychodząc do Kościoła. Oczywiście ze względu na miłość do Pana Boga, ale tak naprawdę jeden na drugiego zerka i kto bardziej, kto lepiej. I to gdzieś w nas cały czas pokutuje. Nie tylko w nas, bo mówimy o apostołach, o 12, którzy będąc z Jezusem mogliby Go dopytywać o poważne sprawy, rozmawiać w taki sposób, żeby to szło ku ich świętości, ku rozumieniu bardziej drogi Bożej. A oni rozmawiają w taki sposób, że to o sprawach niebieskich, o sprawach teologicznych, w taki sposób, że są pokłóceni i podzieleni. Znamy to dzisiaj? Doskonale. Rozmawiamy jedni z drugimi, nie tylko kłócimy się na poziomie światowym, bo to jeszcze byłoby zrozumiałe, że mamy pretensje do Ameryki Południowej, no bo tam jest trochę inna teologia, ale kłócimy się na poziomie naszej kultury, czyli Europy, i kłócimy się na poziomie Polski, i kłócimy się na poziomie diecezji, parafii. Cały czas Czy możesz, Panie, sprawić, że my lepsi, że my więcej, bo my w taki sposób się modlimy, a my w taki. My mamy kult Andrzeja Boboli, a tam jest jakiś inny i to my lepsi. I to są rzeczy, które non-stop gdzieś funkcjonują. Tutaj jak już czasami się nawet o relikwie można posprzeczać, wiem, że tutaj już doszło, tutaj jest największy relikwiarz archidiecezji. Gdyby ktoś miał wątpliwości, że coś jest gdzieś innego, można zawsze coś sobie dopowiadać i mogą być spory o nic. Czasem puszczamy oko do tego wszystkiego, a czasem jesteśmy wściekli o nic. I co się dzieje w tej Ewangelii dalej? Wrócę do tego, co jak Pan Jezus to tłumaczy, ale pozostali apostołowie, słysząc Jakuba i Jana, nie puścili tego płazem. Czyli nie przymknęli oczu, Pan Jezus rozwiązał, sprawa załatwiona, tylko 10 pozostałych poczęli oburzać się na Jakuba i Jana. A zatem wpływ tych dwóch apostołów, najbliższych Jezusowi, na pozostałą część Kościoła jest taki, że wszyscy zostali podzieleni. To jest ogon wężowy, który nieustannie wchodzi w małżeństwo, w parafię, w seminaria, w każde miejsce, gdzie zatrzymujemy się na obecności Bożej. Gdzie jest Bóg, tam od razu pojawia się też i ten ogon wężowy, który nas dzieli. I z czegoś dobrego, bo z reguły u ludzi pobożnych zaczyna się od czegoś dobrego, z myślenia o niebie i o chwale Bożej rodzi się podział, który potem jest trudno zagoić. To jest jeden temat tej Ewangelii, ale chciałem też dotknąć drugiego, a mianowicie picia kielicha. Czy możecie pić kielich i przyjąć chrzest, który ja mam przyjąć? Pan Jezus mówi tutaj, odnosi się konkretnie do męki. Chrzest krwi i picie kielicha, uczestniczenie w Eucharystii, ale krew Chrystusa związana z Jego męką. Czyli Jezus odsyła apostołów, że bycie w chwale Bożej związane jest z przytuleniem się do krzyża, z jednością w krzyżu z Jezusem, bo ta jedność jest dużo trudniejsza. Co więcej, działanie charyzmatyczne w uwolnieniach, uzdrowieniach, w ewangelizacji będzie związane prędzej czy później właśnie z krzyżem, bo będą podziały. Jeżeli się gdzieś głosi Królestwo Boże, będą podziały. Nas to dziwi, czemu tak jest, że tam, gdzie głosimy chwałę Bożą, ludzie się kłócą?
Tymczasem Ewangelia pokazuje, właśnie tak się dzieje, właśnie tak jest. I to pytanie Jezusa, czy możecie przyjąć chrzest i pić z kielicha, który ja mam pić, odnosimy do krzyża i często interpretujemy, że to jest śmierć męczeńska. Tymczasem mamy tutaj dwóch apostołów, Jakuba i Jana. Jeden z nich umiera męczeńsko, drugi nie. Drugi jest przytulony do krzyża, pod krzyżem stoi, ale męczeńsko nie umiera. A to wyraźnie pokazuje, że ta jedność z krzyżem to nie tylko jest moment, kiedy oddamy życie przez krew, jak błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko i wielu innych świętych, ale teraz go wspominamy. Może też tak być, że uczestniczymy tak jak święty Jan, a zatem przez waszą relację rodzinną, przez podziały w rodzinie, które się dzieją, przez trud małżeński i kochanie siebie nawzajem pomimo, czy nawet nie pomimo trudów, ale w tych trudach jest piciem z kielicha i przyjęciem chrztu, tego, który jest związany z przyjęciem krzyża. Tu się akurat tak się składa, i to nie są przypadki, że to Jakub i Jan, męczennik i niemęczennik. Jeden i drugi przyjmuje tę drogę, o której Pan Jezus mówi, picia kielicha, i to wyraźnie nam daje do zrozumienia, że męczeństwo jest nie tylko związane z tym, że mnie zabiją, ale męczeństwo miłości związane jest z naszym życiem. I może to są dzisiaj dla Ciebie słowa, może dla kogoś z nas, że ten trud, który dzisiaj podejmujesz, trud, w którym się pytasz, czy to ma sens, czy mam się dalej zmagać, czy już nie dać sobie spokoju, bo wszystko po prostu do niczego to nie prowadzi. Ten cały trud rodzinny, małżeński, w relacjach, które próbujecie ratować, próbujemy ratować. I Jezus nam tą Ewangelią pokazuje, to jest właśnie ten chrzest krzyża i picie z kielicha. I czy się na to zgadzasz? I to nie rozwiązuje, ta zgoda nie rozwiązuje sprawy, że nam teraz będzie łatwiej po tym, co usłyszymy. Ale zgoda oznacza, że chcę trwać i kochać. To jest to. Nie chcę się wycofywać, nie chcę uciec, ale chcę zostać i kochać w tym cierpieniu. To jest przyjęcie krzyża, to jest przyjęcie chrztu i picia z kielicha, o którym mówi Pan Jezus. Łatwiej jest pozostać na poziomie Królestwo Niebieskie, po lewej, po prawej, ewentualnie ty źle mówisz o Królestwie Niebieskim, a ty dobrze, ty mówisz źle o aniołach, a ty dobrze.
Ty to źle interpretujesz, jesteś heretykiem, a ty interpretujesz dobrze. Potem się w teologii wszystko zmienia, jest zupełnie odwrotnie. Raz ksiądz stoi przodem, raz ksiądz stoi z tyłem. Raz ludzie roznoszą komunię do chorych, jak w pierwszych wiekach, a teraz tylko ksiądz albo szafarz. Wszystko się zmienia, a my potrafimy się tu bardzo kłócić. Tymczasem prowadzi Pan Jezus, przyjmij chrzest, ten krzyża i przyjmij picie kielicha. Czy w trudzie, który mamy dzisiaj, próbuj dalej kochać, nawet jeśli w naszym sercu, w naszej głowie wszystko nam mówi, ale tu się już nie da kochać. Tu się już wszystko skończyło. To mówi krzyż. Już się wszystko skończyło, a Jezus zwyciężył. I to jest dobra nowina. Amen.